Wolf Messing, człowiek, który widział niewidzialne, ostrzeżenia z zaświatów, objawienia śmierci i tajemnica duszy, nigdy nie próbuj sobie przypominać. Nigdy nie próbuj się komunikować. Jeśli przekroczysz linię między światami, przestaniesz istnieć w tym. Te słowa nie wyszły z ust byle mistyka, lecz człowieka, którego umysł był zagadką dla samej nauki. Jego imię? Wolf Messing, cichy jasnowidz Związku Radzieckiego, prorok, który czytał myśli, przewidywał zgony i rozszyfrowywał sekrety, których nikt inny nie śmiał tknąć. Ale za człowiekiem, który hipnotyzował tłumy, kryła się znacznie głębsza tajemnica. Pakt z niewidzialnym. Granica, której nie powinno się przekraczać. Przez większą część swojego życia Messing kategorycznie odmawiał rozmów z duchami. Zawsze powtarzał, nie rozmawiam z umarłymi. Ale coś się zmieniło. Coś zaczęło szeptać z drugiej strony. Głosy, które przyszły z innego świata. W ostatnich dekadach życia Wolf Messing zaczął słyszeć głosy, nie halucynacje. Były jasne, spójne, naładowane emocjami i celem. Zapisywał wszystko w dziennikach, których nigdy nikomu nie pokazał, a które dopiero lata później ujawniły, jak bardzo jego umysł był połączony z inną rzeczywistością. Wiedział, czego inni nie wiedzieli. Widział to, co było niewidzialne. Czuł to, co było poza zmysłami. A co najważniejsze, znał dokładny czas śmierci każdej osoby, również swojej. Podczas jednego ze swoich pełnych występów kobieta wstała w tłumie i wzruszona zapytała: proszę, czy może mi pan powiedzieć, gdzie są moi rodzice? Messing spojrzał na nią w milczeniu, wskazał na puste krzesło w teatrze i powiedział: twoja matka jest tutaj. Następnie odwrócił się do niej i dodał: twój ojciec zginął podczas wojny. Kobieta, drżąca, potwierdziła. Messing poprosił wtedy swojego asystenta, aby ją odnalazł. Było coś więcej. Według niego dusza zmarłego ojca wołała, by być wysłuchana. Poprosił, aby pokazała synowi miejsce jego grobu. Podał nazwę odległej wioski. Syn nigdy tam nie był, ani nie znał tej nazwy, ale podróżując do wioski został zaprowadzony na stary cmentarz i tam, wygrawerowane na kamiennej płycie, było imię jego ojca. Wolf nigdy nie był w tym miejscu. Skąd wiedział? Mówił, że dusze mówią, ale tylko jeśli masz wrażliwość, by słuchać. Zapowiedziana tragedia. Śmierć Aidy. Wolf nie używał swoich zdolności, by imponować. Używał ich, by ostrzegać. Pewnego dnia spojrzał na swoją chorą żonę, Aidę, która walczyła z okrutnym rakiem, i powiedział towarzyszącemu jej lekarzowi: moja Aida umrze 2 sierpnia 18.
Nie później, nie wcześniej. Lekarz próbował argumentować, mówiąc o statystykach, leczeniu i nadziei. Messing tylko odpowiedział: zapomniałeś, kim jestem. Ona odejdzie i nic nie może temu zapobiec. I tak się stało. Dokładnie o wyznaczonej godzinie. Aida zamknęła oczy w spokoju. Wolf uklęknął obok niej, ścisnął jej zimne dłonie i cicho płakał. Ona nie umarła, po prostu poszła przede mną. Od tego momentu nigdy nie był już taki sam. Zaczął się izolować, wędrować po pokojach, rozmawiając z głosami, których nikt inny nie słyszał. Mówił, że słyszał swoich zmarłych rodziców, którzy mówili do niego z drugiej strony. W jedną z takich nocy poczuł lekki dotyk na głowie i usłyszał głos matki. Zrobiłeś wszystko, co mogłeś. Teraz nadszedł czas, aby odpocząć. Ostatnia rozmowa, kiedy jasnowidz zobaczył swój koniec. Kilka miesięcy później lekarze wykryli u niego poważne schorzenie naczyniowe. Konieczna była pilna operacja. Opierał się, mówiąc, że już zna wynik, ale pod presją zgodził się. W przeddzień operacji odmówił towarzystwa. Powiedział: dziś wieczorem muszę być sam, muszę zakończyć ostateczną rozmowę. Spędził tę noc, spacerując samotnie, rozmawiając z umarłymi. Następnego dnia jego przyjaciele go nie poznali. Puste spojrzenie, powolne gesty, dusza już odległa. Tylko mruknął: powiedziała mi, że to koniec, że czas odejść. I przed operacją jego ostatnie słowa brzmiały: umarłem, bez bólu, bez czekania, po prostu odejdę. Wolf Messing odszedł, ale tajemnica, którą pozostawił, rozbrzmiewa do dziś. Kiedy nauka słucha szeptów śmierci, świadectwo doktora Gniezdilowa. Podczas gdy Wolf Messing widział niewidzialne, rosyjski psychiatra dr Andrzej Gniezdilow badał tych, którzy byli na krawędzi otchłani. Przez ponad 20 lat pracował w hospicjach i ośrodkach opieki paliatywnej, towarzysząc pacjentom w ich ostatnich dniach życia. To, czego tam doświadczył, całkowicie zmieniło jego spojrzenie na śmierć i na istnienie duszy. Według Gniezdilowa tuż przed końcem pacjenci objawiają mądrość, której nigdy nie mieli za życia. Zaczynają rozmawiać ze zmarłymi bliskimi, dostrzegają ukryte prawdy i widzą własne życie z głębią nigdy wcześniej niewyobrażoną. Kobieta z twarzą zdeformowaną bólem powiedziała: z tym bólem oczyszczam wszystkie swoje błędy. Uwalniam się. Lekarz zauważył, że ci, którzy żyli z miłością i prawością, odchodzą z większym spokojem. Natomiast ci, którzy ranili, oszukiwali lub byli obojętni, cierpią nie tylko fizycznie, ale i duchowo. Śmierć ma taką samą jakość jak życie, które się przeżyło, twierdził.
Wielu jego pacjentów, nawet bez religii, twierdziło, że widziało Boga w swoich ostatnich chwilach. Inni mówili, że słyszeli swoich rodziców, dziadków lub dzieci wołające z drugiej strony. Gniezdilow był również świadkiem czegoś niezwykłego. Jego pacjenci pojawiali się w jego snach po śmierci. Nie po to, by przestraszyć, ale by podziękować, aby pożegnać. Chłopiec w terminalnej fazie zaczął emocjonalnie oddalać się od rodziców. Kiedy lekarz go obserwował, zauważył, że dusza dziecka była już w połowie poza ciałem. Wiedziała, co nadchodzi i była w pokoju. Czego uczymy się od tych, którzy mają umarzeć? Doktor Gniezdilow dochodzi do wniosku, że śmierć dla wielu nie jest końcem, lecz odrodzeniem. Usłyszał od kobiety: jeśli Bóg istnieje, to nie zniknę, a jeśli nie zniknę, nie ma się czego bać. Miała rację i odeszła z uśmiechem na twarzy. Wielu jego pacjentów umierało, patrząc na ikony religijne lub po prostu na sufit, mówiąc: teraz widzę, teraz rozumiem. Nauka może próbować to wszystko wyjaśnić jako halucynację, ale Gniezdilow mówi: nie ma znaczenia, czy to było prawdziwe, czy nie. Ważne jest to, że umarli szczęśliwi. Wnioski. Śmierć nie jest końcem, jest wezwaniem. Wolf Messing znał datę swojej śmierci. Rozmawiał z umarłymi, ale ostrzegał: nie próbuj do nich iść. Należą do innego świata.
Doktor
Gniezdilow towarzyszył tysiącom ludzi aż do końca i widział, ci, którzy mają wiarę, spokój i czyste sumienie, odchodzą w pokoju. Śmierć nie jest ciemnością, jest przejściem. I być może, kiedy nadejdzie nasza kolej, usłyszymy również łagodny głos mówiący: zrobiłeś wszystko, co mogłeś, teraz wróć do domu.